Zanim zaczniemy właściwy turniej, trzeba się najpierw na niego zakwalifikować. Akurat nasi protagoniści trafili do ciężkiej grupy, w której hiszpańscy śmierdziele niewątpliwie byli faworytami. W tamtych latach Grecja była znana z rozdawnictwa i to nie tylko pieniędzy, ale jak możemy zobaczyć na załączonym obrazku, również punktów. Raul oraz Valeron zaznaczyli się na tablicy strzelców, a Hiszpania dopisała trzy przesiąknięte smrodem punkty do swojego wyniku. Kolejne spotkanie i mam od razu zagadkę. Co mógłbyś powiedzieć w dwa tysiące drugim roku, ale nie powiesz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Otóż uwaga, Grecja pojechała zagrać mecz na Ukrainie. No. Żeby moje wcześniejsze słowa o rozdawnictwie miały poparcie, to oczywiście komplet punktów musi zostać w Kijowie. Punkty w Kijowie, a kamery zostały w innym świecie, bo jakość transmisji jest podobna do jakości importowanego zboża. Mecz numer trzy. Armenia na rozkładzie. Pasuje, żeby w końcu kiedyś ta Grecja wygrała, więc kibice niczym Prometeusz przynieśli ogień, okopcili trybuny i wypełnili płuca zawodników Armenii dymem. I to jest kluczowy punkt, bo takie niedotlenienie realnie przekłada się na sprawne działanie mózgu, a co za tym idzie skuteczne i szybkie podejmowanie decyzji. A zobaczcie tylko, jakie decyzje podejmowali zawodnicy gości. No nie jest możliwe, żeby z nimi było wszystko w porządku. Irlandia. Któraś z dwóch była gospodarzem kolejnego wielkiego pojedynku, a kibice na stadionie mogli na własne oczy zobaczyć wielkie umiejętności piłkarskie, jeśli tylko nie patrzyli na murawę, bo tam co najwyżej były niecelne zagrania i aktorzy, którzy bez problemu mogliby zagrać u Montiego Pythona w Ministerstwie Głupich Kroków. Mecz po raz kolejny kończy się wynikiem dwa do zera lub zero do dwóch i to Grecja ma kolejne punkty. Czas na rewanże. Hiszpania ma u siebie wiele brudnych atutów, ale Grecji nie jest to straszne i pomimo faworyzacji gospodarzy to Giannakopoulos strzela jedyną bramkę w tym spotkaniu. Ukraina zmierza do Aten i od pierwszych minut robi zamieszanie. Najpierw prowokują karnego, którego jakiś Grek o nazwisku podobnym do innych Greków marnuje. Następnie to goście mogą wyjść na prowadzenie, ale marnują genialną sytuację, aż w końcu firmóweczka, wrzutka, gol i kibice wieszają się na siatce jak małpy. Co za czas dla Grecji. Wygrali dwa mecze z rzędu z bezpośrednimi rywalami i teraz wystarczy postawić kropkę nad i i jest euro. W przedostatnim meczu eliminacji wyjazd do Armenii. Rywal nie jest wybitnym przeciwnikiem, ale jakoś goszczenie na ziemiach dawnego Z S R R jest uciążliwe. Jednak lżej na duszy, jeśli masz coś, na czym możesz polegać. Grecy mogli polegać na wrzutce i bramce po tej wrzutce. Takim sposobem wyszli na prowadzenie, następnie dzielnie się bronili, aż wreszcie utonęli w swoich ramionach, bo Ukraina zremisowała z Irlandią Północną i Grecja ma zapewnione przynajmniej baraże. Natomiast, żeby awansować bezpośrednio na Euro, to musi wygrać właśnie z niszczycielem ukraińskich marzeń, w sensie z Irlandią Północną musi wygrać. Tak więc ten ważny mecz zaczynamy od totalnego syfu, tysięcy centrostrzałów i miliona wrzutek, której z kolei dalekie wykopanie piłki ze swojej obrony fartem trafia pod nogi greckiego chłopa, który zostaje sfaulowany w polu karnym. Nie spodziewajcie się większej ilości bramek w tym meczu. Ostatnie minuty to nowoczesne przedstawienie bitwy pod Termopilami i idei ostatniego bastionu.
Chociaż tutaj zakończenie było bardziej pozytywne dla uczestników. Po końcowym gwizdku wybuchła radość, a kibice mogli zacząć spokojnie spożywać napój bogów. To zwycięstwo wysłało Grecję na Euro, a Hiszpanię prosto do baraży. Mistrzostwa Europy dwa tysiące cztery. Tak się złożyło, że Grecja dostąpiła zaszczytu rozegrania meczu otwarcia z gospodarzem turnieju. Nikt o zdrowych zmysłach nie wierzył, że będzie tutaj jakiś inny wynik niż wygrana Portugalii i nawet gol zdobyty w siódmej minucie przez Karagunisa nie zmienił tego myślenia. Minuty sobie mijały, zawodnicy kopali piłkę i nic z tego nie wynikało. Druga połowa przyniosła zmianę. W czterdziestej szóstej wszedł młody talent z Madery i w pięćdziesiątej pierwszej minucie sfaulował chłopa w polu karnym. W dalszej karierze Ronaldo gorsze wejście zaliczył już tylko wtedy, jak wszedł do studia Piersa Morgana. Ale tutaj nie ma czasu na łzy. Właśnie to powinien ktoś powiedzieć selekcjonerowi Portugalii. Chłop widocznie nie radził sobie z otaczającym światem. Gospodarze próbowali do samego końca i z tych prób narodziła się bramka strzelona przez Cristiano, ale to wszystko za późno. Grecja zapisuje trzy punkty na swoim koncie. Drugi mecz grupowy z bardzo dobrze znanym rywalem. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc no może jakieś przepchane zwycięstwo? Niestety tak kolorowo nie było. Morientes w dwudziestej ósmej minucie wyprowadza Hiszpanię na prowadzenie i śmierdziele wcale nie zamierzają odpuszczać. Plan mieli dobry, ale nie wyszedł. Jakaś laga w kierunku pola karnego, zamieszanie w obronie i nastał remis. Teraz każdy powinien przewidzieć, co się będzie działo. Cały naród grecki będzie murował bramkę, a śmierdziele będą się dwoili i troili, aby piłka zatrzepotała w siatce. Jednak nic z tego. Grecja po dwóch meczach ma cztery punkty i przed ostatnim spotkaniem mają wszystko w swoich rękach. Rosja zrobiła to, co robi Polska na wielkich turniejach. Dała dupy, przegrała wszystko, to koniec. Naszym bohaterom wystarczy remis i są w ćwierćfinale. Właśnie w takich momentach różne rzeczy lubią nie funkcjonować i właśnie tutaj nie funkcjonowała obrona Greków. W ciągu pierwszych dwudziestu minut stracili dwie bramki, ale to jeszcze nie koniec. Najlepiej wie o tym rosyjski selekcjoner, który po bramce na dwa do zera skakał z radości, a po golu kontaktowym zaczął płakać. To jest całkiem dobry kalejdoskop uczuć. Niestety mecz się skończył i nie udało się zremisować, ale Portugalia wygrała z Hiszpanią i dzięki większej ilości strzelonych bramek to Grecja wyszła z drugiego miejsca z grupy. W ćwierćfinale trafili najgorzej jak mogli. Francuska plejada gwiazd. Tutaj Grecy się już nie czaili. Jedyne akcje zaczepne to albo wrzutka, albo strzał z dystansu. Swoją drogą Barthez tak wątpliwie tę piłkę złapał. Miłośnicy żab kreowali całkiem niezłe sytuacje, ale zawsze czegoś brakowało przy finalizacji, opatrzności Zeusa na przykład. Teraz zbliżamy się do rzeczy wiadomej, dobrze znanego scenariusza. Długa piłka w przód, wrzuta i bramka z główki. Pozostało dwadzieścia pięć minut do końca, ale taktyka jedenastu chłopa broni bramki i rzuca się pod nogi, byleby tylko przeszkodzić po raz kolejny zadziałała i po raz kolejny Grecja mogła świętować awans. Ahoj!
Tak właśnie Czesi przywitali Grecję po wcześniejszym rozjechaniu Danii trzy do zera, a do tego spotkania przystępowali z bardzo podobnym planem. W czterdziestej minucie król Kretów doznał kontuzji, która zmusiła go do opuszczenia boiska. Nedveda zmienił Smicer. Ta rotacja niczego nie zmieniła. W dalszym ciągu to czeskie kreciki napierały i miały świetne sytuacje, żeby zdobyć bramkę. Ale to nie przypadek, że jest takie powiedzenie ślepy jak kret. Mam teorię, że ludzie zaczęli używać tego hasła właśnie po tym meczu. dziewięćdziesiąt minut nie przyniosło rozstrzygnięcia, więc nastała dogrywka. Wtedy obowiązywała zasada genialnej srebrnej bramki, czyli jeśli podczas pierwszej połowy dogrywki jakiś zespół strzeli gola, a ten drugi zespół nie doprowadzi do wyrównania, to mecz kończy się po pierwszej połowie dogrywki. Oppenheimer piłki nożnej to wymyślił. Gol padł równo w sto piątej minucie. Czesi nawet nie mieli możliwości wyrównać. Grecja już wiedziała, że w finale zmierzy się z oponentem, którego pokonała wcześniej, jednak oczywiście każdy był przekonany, że właśnie teraz Portugalia bierze rewanż. Ronaldo, Deco, Luis Figo, Pauleta, to jest niemożliwe, żeby taka ofensywa nie wygrała z Grecją. Ale Tezeusz nie pokonał Minotaura dlatego, że był silniejszy, tylko dlatego, że był sprytniejszy. Nie wiem, czy Grecja była sprytniejsza, ale na pewno lepiej opanowała wrzutki i strzały głową od Portugalii, co pozwoliło jej objąć prowadzenie w pięćdziesiątej siódmej minucie. trzydzieści minut marzeń zakolczykowanego Ronaldo, że to może on przełamie żelazną defensywę Grecji. Nie udało się to ani jemu, ani Figo, ani żadnemu innemu piłkarzowi, który tego próbował w fazie pucharowej Euro. Na stadionie hucznie wybrzmiał ostatni gwizdek. Niektórzy płakali ze szczęścia, niektórzy ze smutku, a jeszcze inni wcale nie płakali. Szok, radość, niedowierzanie. Wspaniała to była historia. Wspaniale się bawiłem przy tworzeniu tego odcinka. Wspaniale by było,